Witajcie. PGO. Half-sword. Dzisiaj przechodzimy do finału. Znaczy jesteśmy już na finale, tylko po prostu musimy rozwalić tych dziady. Odciąłem ci ciało dosłownie tym nożykiem. Oj, kolejny. Jakiś bambik. Ja! Czemu ja mu szyję tym razem podrżnąłem? Dobra, ja to puszczam, bo to za kurde za grube. Wow, dzido, ty. Puść tę dzidę. Puść tę dzidę. Idioto, ty. Kuźwa, ty. Jajko. Ja. O, ciapeczka. Urodzinowa. Wow, jaki par to był. I połamana ręka. Na ziemi. Kurde, deszczu. Okej. Ja to chcę, dawaj to, dawaj to, dawaj to, ja to chcę, ja to chcę, ja to chcę, ja to chcę, dawaj to, dawaj to, ja to chcę, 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 nie ubijesz mnie, ja to chcę. Jest! Dobra, on będzie chciał mi podejść. Zostaw mnie. Od!
Velnias.
Co mi odcięło nogę? Druga runda. Dawaj tego noża. W dupę z tym sierpem, kurde, jak dziecki przedrzątek. Dobra, mam ciapeczkę. Ciapeczka urodzin 100 lat, o Jezus Maria! O, ktoś koledze strzelił w głowie. Coś się koledze trochę się skręciło. O, dziękuję. Nie chcę rączki twojej, fu. No zniknął. Houdini. Harry Potter. O, ty, kolego. Ała, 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 ała. Jakie kombo! No chyba cię dorąbało, że siekierę. Załatwiłem go bijąc, a ty ciota. Ty skręciłem mu kark. Tak! Dawaj tę broń, dawaj tę broń. Dziękuję. Nie chciało. Chcę broń. Dawaj to. Już jeden są. Okej.
Mangekon.
Ja. Nie. Leży Skibidi Sigma. A w dupę z tą broń psa. Przeliczyłem piekło. Au. Nie, to on co nie. Leżeć. Bywa z tym. O! Teraz tak się bijemy. Odejdź z tą dzidą. Ała!
Kraków? To nie jest Kraków! Au! Nie, nie! Zabieraj tę girę! Nie! Odejdź! Puść mnie! Puść mnie tym młotkiem! Puść mnie! Dawaj to. Bierz to. No co za leszcz. Weź to złap w ręce i nawalaj mędę. Nie ma. Wiedziałem, co zrobisz. Gnoju. Czy ty kiedykolwiek zdychniesz przy tym ataku? Nie, ja nie mogę mieć tej broni chyba na takich tych metalowych. Czy ja mu skręciłem kark? Chyba mu skręciłem kark. Czemu ty nie możesz tego podnieść? I czemu ty się za brzuch łapiesz, człowieku? Czemu on się za brzuch łapie? Bierz młotek. Bierz młotek. Luju. Ła. Dziękuję, w końcu podniosę broń. A tu taką jeszcze młociastą. Ale zaraz ci zrobię z dupy jesień tego sierpnia. Ła! Siekierą mnie tu. Głowę. Dobrze, że miałem ten kask. Gdyby nie kask, już zamiast głowy miałbym... Fatal error, kuźwa mać! Porąbało cię, no w trakcie odcinka, no psujecie mi, psujecie mi tę grę. Zostaw mnie! Szatanie, zostaw mnie! Ranga MFN? Nie wiedziałem, że taka istnieje ranga MFN. Ranga MFN, kuźwa. Zostaw mnie! To było bolesne. Ale tu nie jestem po to, żeby grać finał. Ja jestem tu po to, żeby się lać z kurwami, a nie. Więc sobie zawalczę. Tylko na free modzie. Bo nie chcę stracić rangi, której biłem kilka lat. Bądźmy może jak w Krakowie. Czyli... O. Jak ja uwielbiam rasę tych oto gnoi. Kurwa, jest gorąco. Ja z sierpem kontra typek z nożem. Ciopu, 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 ciopu. Ciup. Chodź. Dawaj ten nóż. Słuchaj stary, potrzebuję mięsa. Daj swoje mięso. Dawaj swoje mięso. O. I się ładnie kroi. Się ładnie pokroiło mięso. Się ładnie kroi mięsko. Myślałem, że trafię. Gra. Carnage! O. Co to jest? O, leży.
Daj to. O ty. O ty. Ty ci rękę odciął! Jak ja mu odciąłem tym czymś rękę? Dostał prosto w czoło. Boli? Co ja mu odciąłem? A, rękę mu odciąłem. Myślałem, że mu odciąłem ciało. Kolego, wstawaj! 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 O kurwa! Odciąłem mu mięso. Dobra. Prawa oddaję! O, siekierką mnie! Odłóż ten nóż! Odłóż ten nóż! To dla twojego bezpieczeństwa! Odłóż ten nóż! Puść ten nóż! Puść nóż! Nie mogę, widzowie, nie mogę, nie mogę. O, ma siekierę! Daj siekierę. Nie ciebie chciałem, puść go. Czy chłop z krwi zrobił Europę, tylko po prostu taką bardziej... No. Chłop zrobił Polskę. Tylko dwa razy większą. Dobra. Żu! Jak mu przyfanzoliłem w pysk.
For the love of God, do me no harm, but let me live.
Chodź. Chodź, pociągniemy cię za nogi. Jak mu rozkwasiłem ryj.
Let not thee harm.
Co mówisz, kolego? Nie rozumiem japońskiego.
I pray thee mercy.
Merci. Merci to takie czekoladki.
Have mercy on me. I spares me.
Nigdzie mam dla ciebie żadnych czekoladek. Menelu. Połamany kark. Walet. Jebut, jebut.
No!
But, but, bum, bum, bum.
Not the cause of
Bum, bum, bum.
and harm.
W cymbał, w cymbał, w cymbał, w cymbał. Wypadł ode mnie. Psik. Psik. O, podałem rękę. Daj to psik. Ale jesteście pipami wszyscy. A szczególnie ty. Gdzie idziesz? Gdzie? Nigdzie nie idziesz. Co się dzieje? Coś boli? Amputuję ci głowę. Dziękuję.
<gasps> Duży świetlik! Kaczuks! Bolc! Dolć! O fuck! Ciun! Kraty! Spinjitzu! Załatwię cię. To co to jest? Pora cię wykończyć. Co jest? Pora cię wykończyć, pójdzie! Może zrobimy inaczej. Który tutaj serię? Ty? Nie pomogę ci. Au. Prawa oddaję. O ty kurwo. Czemu się ma większe broń ode mnie, ja mam mniejszą, a? O nie.
I am at thy mercy.
Bum. Bum.
I pray, let me go hence unharmed.
Bum.
And thy goodness, grant me leave to live.
Nie płacz. Nie płacz. Chłopacy nie płaczą. Boys never cry. Być.
Do me no harm, but let me live.
Być.
Have mercy on me. I scarcely live.
Co powiedziałeś? Co powiedziałeś? Jesteś ciotą? Ja ci dam ciota. Przecież ci dam ciota. Pięści zakłady. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum.
I am at thy mercy.
Bum, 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 bum.
I pray.
Ała.
Be not the cause of my death.
Nie, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Cześć. O. Miło się coś kolego z ciebie.
Let not thee hang.
Leżą. Wow.
Have mercy. Be not the cause of my death. I pray. I cry thee mercy. Mercy.
Skończę tą.
Chodź tu. Gdzie?
I pray, for the love of God. Have mercy, I pray.
Jak rzuciłem.
I spare God my plea.
Nie, chodź tu. Kopa.
Good sir.
Coś mocniejszego. Siekiera! Na sierpa! Kietrosiki! O. Dawaj siekiera. A czekaj. A to nie wytrzymały. O kurwa, złamałem mu kark. O ty. Pięści zakłady. Dawaj co. Chodź tu. Mam widły bogów. Chuj ci w oko! O ty. Oko wbiłem. Nie wstawaj! O kurwa, biłem to prosto w łeb. O, nożyk. Jak ja mu połamałem kark? <clears throat> Rzucając go nożem. Czy delikatnie rzuciłem, ty co, oszukujesz? Oszuście jebany. Oszukujesz bardziej niż ja na ściągach. Ostatnia walka i wracam do domu, nie? Się z wami nie da walczyć, bo jesteście wszyscy za łatwi, no. No patrz, go już jest ubity. O ty. Teraz jak powiedziałem, że jesteście łatwi, no to teraz się na mnie uwzięli? Dobra, to patrz to. Patrz teraz to. Nie, patrz. Dobra. Bijemy go? Pięści zagłady.
Take God my plea, and thy godness grant mercy, good sir.
Masz dość? Macie obydwaj dość?
Sway me kind, let not thy hand be heavy upon me.
Chodź, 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 chodź. Co ty tam mówisz?
Take God my plea.
To chcesz się bić? Ty? Wstawaj. Zapraszam amatorów. Mówiłem. No amatorka. Mówiłem, amatorka.
No amatorka, no.
Knauser!
O kurw. Połowę głowy włosów wyrwałem. Co boli? O, dobrze, że leżysz. Zrobimy operację. Operację głowy. Przeszczep mózgu. A, przeszczep połowy. Teraz tak, gram swoimi pięściami. Wy możecie na broń, ja mogę na pięści. Wszyscy już leżą! Ubijaj wszystkich! Tylko ja mogę ich ubijać. Jak śmiesz to zrobić? Oszuście chamie ty! A ty boisz? Chodź. Masz dość, to chodź. Masz i do Doliny Smoków. Pora zawalczyć z wami jeszcze raz. A widłasz. Dziękuję, panie widlarzu. Jak ktoś porobił? Tyś typa porobił to bronią tego typa. Tylko go porobił. Stary, tak łatwo się dać temu leszczowi w dupę dorobać, tak? Nie nadajesz na gladiatora. Jesteś głupim gladiatorem życia. To była jedna z zajebistszych egzekucji. Puść! Teraz cię prawie kończyć. Teraz siebie! See you next time. Jeszcze muszę wykonać jeden trik i mogę wracać do domu. Nie, myślisz, że mnie załatwisz jakąś siekierką? Takie siekierki to ja jem na obiad, kurwa, co ty typie? Amatorka.
We seeking no quarrel with thee.